Dzień dobry wszystkim, z tej strony Domeek i witam was w kolejnym odcinku z The Crew Motorfest. Właśnie odpaliłem sobie grę, nagrywam to na szybko, jak ja to zwykle na szybko nagrywam wszystko. I odpaliło mi się takie coś i tak patrzę, czytam, co tutaj jest. Rywalizacja live, to może być dość ciekawe, ale bardzo spodobało mi się Demolition Royale. Od razu to odpalam, bo może być to ciekawe. Wydaje mi się, że będzie to coś typu tak trochę Wreckfest, więc dlatego to chcę sobie odpalić. Jeszcze, żeby było nam raźnie tutaj w kadrze, jest w ogóle godzina 17:20, w zasadzie dopiero co wróciłem do domu. Odpalimy sobie na chwileczkę lampkę. O, proszę bardzo, dziękuję, że tutaj robisz nastrój. Mamy strefę, to są takie mini gry. Stwierdzam, że taką szybką, malutką giereczkę można zagrać, w razie czego po chwili wyjdę, bo jestem ciekawy, co tu się będzie działo. Oczekujemy na graczy. 32, właśnie zaczynamy. Witaj w Demolition Royale. Nicie przeciwników i zostańcie ostatnią ekipą w grze. Da się zrobić, da się zrobić. Miejmy nadzieję, że damy radę. Kierownica sama nie wie, co ma ze sobą zrobić, widzę, więc jest bardzo dobrze. O, i faktycznie mamy ekipę. Ekipa garażowa wjechała. Kurczę, grafika tej gry jest piękna. To nie powiem, że nie. Co prawda samochód driftem średnio chce... A, ja wiem, czemu chcę średnio driftem lecieć. Bo cały czas mam odpaloną tą trudność. Ustawienia gry to będzie poziom trudności. Nie mogę teraz zmienić? Nie mogę chyba teraz już zmienić. Muszę wyłączyć sobie nie trasę wyścigu, tylko... Gdzie to jest? Kontrola trakcji to nie ESP to będzie chyba. Tak mi się wydaje, że to będzie to, więc to trzeba będzie wyłączyć, bo inaczej będzie słabo. Czy głośność gry jest ok? W sumie to nie wiem. Chyba tak, chyba nie, nie wiem. Dobra, tutaj było obracanie do tyłu. Zobaczymy na szybko, co to jest. Kurczę, nie tu był ręczny, tutaj był ręczny. Na kwadracie jest ręczny na kierownicy. Trochę dziwnie, ale da się przeżyć. Chcę zobaczyć po prostu, co to jest. Wygląda tak trochę, szczerze mówiąc, jak... Co to była za gra? O, wiem, ta sceneria przypomina mi się bardzo z Battlefieldem, tak szczerze mówiąc. Battlefield 5, kto grał w taką, jakby że się gra na plaży, taka bardzo duża mapa, ten wie, o co mi chodzi. Całkiem spoko, tak przynajmniej mi się wydaje, że tak to coś przypomina. I ogólnie chcę pokazać tuning, bo tuning w tej grze może nie jest bardzo obszerny, ale chyba jest nawet lepszy niż w Forzie, tak mi się wydaje. Dobra, ja skręcam samolotem za pomocą kierownicy, więc też jest ciekawie. Tutaj mamy ster w prawo, ster w lewo. Tryb eksperymentalny? No, nic się nie dzieje za bardzo. Przeniesienie za. Nie wiem, co tu się za bardzo robi, tak szczerze mówiąc.
Bo wszystko fajnie, możemy sobie skręcać kierownicą i w ogóle, ale na przykład tak się mam wzbić, wznieść, nie wiem, na shifterze to nie działa, więc na pewno nie to. Tymi, no tymi też nie. Ej, nie wiem, co tu się robi. Tak szczerze mówiąc, nie wiem, zobaczymy. Pozostałe ekipy. Zobaczymy, co tu się robi, ale chyba to nie będzie nic, co będzie mnie interesowało, tak szczerze mówiąc. Znaczy pewnie na klawiaturze da się. A nawet nie za bardzo mogłem. O! To mi się już bardziej podoba. To będzie już lepszy tryb, mi się wydaje. No bo samochodem jednak będzie lepiej, tylko fajnie, że spadam na dół. Nie no, świetnie. W dobrym miejscu sobie spadłem, nie ma co. Na dwóch kołach. Problem jest tego typu. O Jezu, aha, nie mogę się rozglądać tutaj? A teraz mogę, teraz mogę. Problem jest tego typu, że tu się ciężko dość rozgląda, nie powiem, że nie. Więc tak troszeczkę średnio. Dobra, i co teraz mam robić? Ja mam niszczyć gości. Tam jest jakiś gościu za mną. Ewidentnie. No i oj, teraz już. No, się minęliśmy troszeczkę, mordeczko, ty moja. Już jest tutaj używane nitro. Dawki nitro. Nie wiem, czy to jest rywalizacja każdy na każdego, czy co? Chyba tak, chyba każdy na każdego. Więc nie będzie to zbytnio interesujące. Tym bardziej, o Jezu, ale ciężko się... Ej, szczerze, przez to ESP ciężko się tutaj zawraca. I przez ten taki inny model jazdy niż w Forzie. W Forzie się jakoś łatwiej zawraca na takich terenach, a tutaj dość ciężko, nie powiem, że nie, tak szczerze mówiąc. Dobra, uderzenie jedno, proszę bardzo. Dawaj, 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 dawaj. Nie w drzewo i będzie dobrze, nie w drzewo i będzie dobrze. Gonimy go, gonimy go, gonimy go. I strasznie bokiem leci, nie powiem, że nie. I teraz jest przekładka na drugą. Strasznie właśnie pod tym względem to sterowanie jest dla mnie takie trochę. I nie wiem, czy mi nie trzyma non-stop ESP samochodu. O, ale dostałem bombę. Kochany ty mój. No i jestem zniszczony. O, to mogę sobie teraz wyjść. Co wam chcę również pokazać, to jest bardzo... O, mamy łódki, mamy samochody, czyli faktycznie mamy w zasadzie wszystko przeniesione z The Crew 2, to co miałem. A tego nie pamiętam, że miał, ale... A, bo to jest ten taki dragster, czy coś tego typu. Więc to mam. Chcę wam pokazać, bo zrobiłem wczoraj, tak dosłownie na szybko chyba tutaj to było, BMW M4. Tak, i zobaczcie, jak ono pięknie wygląda. Może felgi nie są najlepsze, ale zobaczcie, jaki ten samochód jest śliczny.
Right, let's go try it.
Po prostu tuning, który w tej grze się znajduje i widzę, że się nawet front lip nie założył, czyli trzeba front lipa zmienić, więc od razu mogę pokazać, jak się to robi. Robi się to tak, wchodzimy w Escape'a i mamy ten taki, to się nazywa profil tutaj chyba, tak? Profil. Dajemy pojazdy, teraz bierzemy sobie na przykład BMeczkę i dajemy personalizuj.
I w personalizuj dajemy części ozdobne i mamy tak, na przykład maska, którą możemy sobie zmienić i dajemy. Musimy niestety każdą rzecz osobno zatwierdzać, to jest trochę średnie. I zderzak. Zderzak wczoraj sobie chciałem założyć, o ten, bardzo bym chciał założyć ten, więc założę ten. I już samochód wygląda dużo ładniej, dużo konkretniej i dużo bardziej mi się podoba. I w tym momencie możemy pojechać, o ile nie za daleko tam. Odpalmy. Ach, bardzo ładnie, 16 km. No to 16 km to będzie taki szybki drive, że tak powiem. Taka szybka przejażdżka. Mapa mi się tutaj na pewno podoba, że jest tak ładnie kierowanie zrobione.
We put this playlist together to give you a taste of Japanese racing culture.
Bardzo jest ten force feedback luźny teraz na środku, nie wiem czemu. Ogólnie w środku BMA mogę się rozglądać? Mogę się rozglądać, zobaczcie, jak to wygląda. No w Forzie nie ma tego poziomu takich smaczków, że można sobie wybrać skórę brązową czy coś z tych podobnych rzeczy. Tutaj jest naprawdę mega zrobione to i no szok, nie? Pod względem tuningu typu wnętrze, naprawdę, naprawdę tutaj pokłony w stronę całego The Crew, bo naprawdę robi to wrażenie. Także trzeba to ESP, tu jakieś motory. Prawie się z nim zderzyłem, <laughs> ale jednak nie do końca. Muszę to ESP wywalić. Dobra, szybkie ustawienia, szybkie ustawienia. Mogę tak wejść w ustawienia? Moment. Nie, tak nie mogę, ale tu gdzieś jest ten skrót. Aha, okej, dobra, czyli po prostu nie za bardzo. Teraz trzeba tu opcję, to będzie poziom trudności. I zrobimy sobie... Nitro da się wyłączyć, no ale jak wyłączymy nitro, no to będziemy prawdopodobnie mieli też dużo wolniej niż z ludźmi, tak? Bo nie będziemy mieli takiej możliwości. Wyłączone ESP, nie ma co. Asysta przy drifcie, w ogóle też wyłączę, bo nie wiem po co ta asysta przy drifcie. Trasa wyścigu. Wyłączę, bo ja tego nie lubię za bardzo, tak szczerze mówiąc. Wskazówki, no nie wiem, może dobra. I w zasadzie to tyle. Więc teraz trzeba tak, wstecz, bo wczoraj mi to nie działało, więc sobie wolę kliknąć. I chyba się... Nie, no dobra, nie. Jednak FFB się... O, zimny łokieć, jak najbardziej. Już jednak nie zimny łokieć. Pod względem jazdy, bardzo ciekawie. Luźna kierownica za to teraz jest. Ale jak się już kręci tu... O, teraz czuję mocno. Drift, zobacz, co się dzieje. Kamera bardzo fajnie chodzi. Tak szczerze mówiąc, mega mi się to podoba. Normalnie komentator jak... Nie wiem co, ale strasznie mówię, teraz mam FFB w ogóle luźne bardzo. Lekkie, lekkie drifty, lekkie drifty.
No brzmi to po prostu majestatycznie, można by powiedzieć. Naprawdę pięknie to brzmi. Tu chłopaki na motorkach lecą. Brzmi to majestatycznie. Drifty, oj, ale szczerze, drifty w stosunku do Forzy to nie. To nie jest to. To czuć, że to nie jest to. To jest taka, no, arcade'ówka. To drifty w stosunku do Forzy to w ogóle nie ma porównania, tak szczerze mówiąc. A ani trochę. Także no, tu dużo słabiej, no nie powiem, że nie.
Japanese vehicles are a modder's dream.
Tutaj słabo.
These souped-up speeders pack a pile of torque.
Jezusie!
Kara on.
Cały czas chcę coś zrobić i cały czas klikam ten przycisk, bo nie pamiętam, co on robił w Forzie. Chyba nic w sumie nie robił, więc nie wiem, po co go klikam. Z zewnątrz, powiem wam, nie umiem tutaj jeździć. I strasznie FPP mi się zluzowało, naprawdę, nie wiem czemu. Dziwne, ale okej. Ale okej. Ogólnie dźwięki samochodu, dźwięki turbo, dźwięki opon wydają mi się lepsze niż w Forzie. Ale mówię, no nie jest to raczej wystarczająco, żebym kupił The Crew Motorfesta, tak szczerze mówiąc, osobiście. To nie jest typ gry, który ja lubię za bardzo. Miałem The Crew 2, znaczy mam The Crew 2. Ono było w miarę okej, ale pod względem driftów i tym podobnych w ogóle nie. W Forzie drifty dużo lepiej. Jazda tutaj... Sama jazda, nie liczymy nic innego. Tutaj chyba jazda najlepiej. Ale też nie jestem pewien, bo ten force feedback tak jakoś dziwnie. Jeszcze 9 km mam. Masakra. Chcę sobie po prostu pojeździć troszeczkę i pokazać tutaj, jak się jeździ. Bardzo ładnie to zrobiłem. Ominięcie o włos. Cały czas mi w zasadzie leci ominięcie o włos. Chcę też po prostu pograć, chociaż więcej niż <laughs> 10 minut. Tam te pół godziny, które grałem przy nagrywaniu tego początkowego nagrania, że tak powiem, tego pierwszego, żeby zobaczyć bardziej tą grę, tak, bo
Spoiler alert! You'll be doing everything from drifting in the mountains to racing heavily customized vehicles. And there's no one better than Japanese speed racers to show you the ropes. You'll get extra detail real soon, but let's head to the container first.
naprawdę, no ale skończysz mówić, Kara, Bóg cię ukara, jak nie skończysz mówić, dziękuję. Wystraszyła się. Ale no są niektóre rzeczy, które mnie denerwują tutaj, tak już widzę. Typu, mówię, nie mogę się wczuć tą kierownicą, no patrzcie. Tutaj dopiero FPV łapie 90 stopni, łapie force feedback, no drifty to w ogóle nie są, to nie jest to. To jest kamień czy poduszka? To jest chyba kamień, o Boże, mamy kamień w środku. <gasps> Matko. Tak, to jest kamień. Okej. Dobra. Mamy kamień w środku. Teraz spróbuję zrobić drifta, tak jak w Forzie załóżmy bym zrobił.
Nie. To nie jest to. I jeszcze mi brakuje tego. Ja mówię, ja mam w ogóle... Czemu nie ma... Aha, bo trzeba taba klikać, to jest głupie. To jest bardzo głupie. Grafika tak w ogóle mam... No nie, no mam dobrą grafikę. Miałem zrobić sterowanie i widzicie, tutaj jest kierownica. Kierownica ma intensywność. No to intensywność to w takim razie bardzo dużą. Force feedback 100%, ale za to zmniejszę sobie wibrację, bo wibracje to nigdy nie jest dobry pomysł na G29. Ani nic tym podobnego. O, nagle działa wstecz. Okej. No i czy teraz... Czy ja wiem, czy to coś zmieniło? No działa ten force feedback, ale to nie jest to. To nie jest to. I to tak czuć, że to nie jest to według mnie, no bo patrzcie, ja mogę tak jechać tak naprawdę. I nie trzymam kierownicy, nic się nie dzieje. Totalnie. Muszę tylko skręcać, żeby jechać, ale nic się nie dzieje totalnie. Ja mogę po prostu puścić tą kierownicę i... Ja w ogóle teraz po czymś jadę? Na tej zasadzie, no nie? Więc no to mnie wkurza i dopiero tutaj, tu jak puszczę, to odbiję. W tym miejscu dopiero. To jest strasznie daleko. Strasznie daleko. Coś takiego mnie w grach wkurza. Nie powiem, że nie. Więc to trochę takie aż smutne, że bardzo dużo gier ma tego typu problem. Bo to nie jest pierwsza i to nie jest ostatnia gra, która coś takiego będzie miała, bo to naprawdę psuje ten experience z gry. Nie wiem, czy The Crew 2 nie ma tego samego, nie? Że tu nie ma...
You have something in mind?
Nie, nie ma. Nie ma tutaj nic niestety... Ma się teleportu, bo chciałbym się przeteleportować, tak szczerze mówiąc. Bo kurczę, nie chce mi się. Można się teleportować, czy nie? Bo nie chce mi się tam jechać. I to strasznie. Usuń znacznik tylko jest. Szybka podróż. Zablokowane. Okej. Czyli jedziemy. Czyli jedziemy. No niezbyt, mówię, no niezbyt są rzeczy, które mi się podobają. Tu są rzeczy, które są fajne, są rzeczy, które nie są fajne. A są rzeczy, które ja bym zmienił od razu, ale niestety nie mogę. Ustawiając force feedback na 100% w jakiejkolwiek grze, to ja już powinienem w tym momencie ogólnie rąk prawie nie mieć, przy tym jak jechałem po tej ziemi. No a tutaj jednak widać, że nawet teraz tego nie czuję. A wiecie co? Czy Alt-Tab... A to Alt-Tab w ogóle wyłączy mi force feedbacka. To teraz w ogóle nie mam. Teraz też nie mam. A poczekajcie, czy mogę zrobić reset? Czy kierownicy? Bo to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, bo jeżeli tak, to jest ok. Jeżeli nie mogę i się dzieje to samo co w Forzie, że jest crash, to jest bardzo duży problem.
O! Naprawił się. Teraz nagle działa. Czyli tak jakby nie reaguje, znaczy reaguje źle na alt-taby. O, bo teraz pa. Puszczaj boba. Widzicie, teraz normalnie działa. Oj, teraz aż normalnie szarpie, jak się da gazu. No i teraz normalnie mogę, cóżmy. Oprócz tego, że nie chcę zerwać przyczepności za bardzo i pa. Teraz nitrem doganiam te samochody, które są przede mną. Teraz czuję, że jadę, ale... O. No, ale jest mocno. Teraz to jest strasznie mocny ten force feedback. Ale nie wiem, czy nie wolę takiego w stosunku do tego, co było wcześniej. <laughs> Tak szczerze. Przynajmniej czuję, że jadę, nie? Na tej zasadzie. Czuć, że skręcam, ale ciężko się skręca, tak szczerze mówiąc. No nie wiem. Pierwsza rozgrywka była bardzo pozytywna, no ale też było wszystko, że tak powiem, ustawione. A w tym momencie, jak już tak sobie jeżdżę, tak gram, ktoś GTR-em przyjechał, dzień dobry.
Here we go.
No to... Szczerze, ja bym nie kupił, no. Osobiście, ja bym nie kupił. Nie ma tak jak wstawiać realny film do gry, no nie? Tak szczerze. Jednak bym powiedział, że to tak chyba gra powinna być pokazana, a nie to, co się dzieje w Japonii. Może się mylę, może tam przedstawiać właśnie całą historię tego, co się dzieje w Japonii. Wydaje mi się też, że The Crew kupuje się w sumie trochę dla historii, żeby pokazać, niż...
We made sure you discover almost everything the Japanese drivers have to offer.
Pierwsze wydarzenie dostępne, proszę bardzo. O Jezus Maria, żeby to tylko jedno. Czy mogę teraz sobie gdzieś... To jest cała mapa? Niemożliwe. Serio? Jezus Maria, ej, to jakby to jest cała mapa, a ile jechałem? 16 km. What? Straszne to musi być.
Let's see what's coming up.
Dobra, kilometr coś. Teraz tak, szybko tab, <laughs> profil. Chciałbym zobaczyć sobie pojazd marki Nissan GTR. Dokładnie ten, dokładnie tego bym chciał, bo chciałbym go stuningować, bo jestem ciekawy. Personalizuj części ozdobne. Maska. Bo jestem ciekawy, co na nim jest, tak szczerze mówiąc. A zresztą jak jedziemy chyba na takie rzeczy, to może by pasowało go troszeczkę zrobić. No nie? Widzę, że są bodykity jakieś w ogóle. Nie wiem, czy to się różni od tego?
Nie wiem, czy to się różni totalnie. A, jak tu się na strzałkach robiło ten wygląd, tak, dobra, na strzałeczkach. A, lusterka są inne. Okej, tu są inne światła. I to będą pewnie tylko po drift, dokładnie tak. Dobra, no to patrz, a nie, nie są takie. Czekaj, lusterka są takie same. No tu są światła inne, no na pewno widzę. Ja bym wziął Nismo i zderzaczek, bo jest nawet, nawet fajny. Felgi, no sorry, ale akurat mi się felgi te Nissanowe podobają. Te GTR-owskie felgi są całkiem spoko, także jak najbardziej tak. Błotnik też zostaje, spoiler weźmiemy Nismo, no właśnie. Tylny zderzak wydaje mi się, że trzeba na pewno wziąć jakiś taki Nismo. Okej, ale z przyciemnionymi tymi chyba światłami wezmę, bo wydaje mi się, że będzie może troszeczkę ładniejszy. Kolor wnętrza, i to jest właśnie to, o czym ja mówię tutaj. Tutaj kolor wnętrza, ludzie, to widzicie sami, co można zrobić. Nie wiem, czy w zwykłym The Crew też tego nie można było zrobić, ale to jest po prostu wow. Ja chcę taki styl. Ten styl dokładnie chcę. Fajnie, szkoda, czy fajnie. Szkoda, że nie ma kierownicy. Nie można wziąć i zrobić, żeby była czerwona kierka, a... Znaczy góra czerwona kierki. I... A, no tak, jeszcze muszę dać prowadź przecież, bo to nie jest takie hop siup. I nie wiem, jak się tutaj sortuje też samochody, no nie? Jakiś GTR-ek tam sobie jest, prowadź. Nie wiem, jak tu się sortuje samochody, czy jest jakiś przycisk do tego, czy nie. No brzmi ładnie, no nie powiem, że nie, ale tutaj mamy
We couldn't take you to Japan, so we brought Japan to you.
na 4 kóła napęd.
There's a special gathering tonight at the Japanese temple, the start of a whole new experience.
No zobaczcie. Ale tutaj widzę, że nie ma... Na zegarach jest to samo co w tamtym The Crew.
Here's what to expect when getting there. A tradition.
Jest to samo co w tamtym The Crew, czyli tak, w zasadzie licznik nie istnieje, czyli on działa, ale... No średnio działa. Średnio działa, bo działa tak, że nie pokazuje ani biegu, ani nic.
That's right. Motorfest has got some killer people to introduce you to an authentic Japanese racing experience.
O Jezusie, dobra, okej.
Don't worry, you'll meet them soon enough.
Pyk. Dzień dobry. Playlista. Chcę to zrobić na szybko, tak szczerze mówiąc. Zajmij miejsce w top 3. Okej.
ああ、よく来たな。その度胸は買ってやる。
Hayato! Tomasz Hayato!
Sorry you had to wait, kid.
<gasps> Matko!
Okej.
Want to show us what you can do?
A, nagle kolega po angielsku mówi. Okej. Okej. Nie, spoko. Myślałem, że mówisz po japońsku. Ale okej. 2, 1. Lecimy. Taka chillera, że trzeba było sobie zimny łokieć ten. No i właśnie, to tym nitrem też można bardzo dużo nadgonić. O Jezusie.
All right, kiddo, game on. We're going for some proper Japanese street racing. Let's show them, guys.
Gotcha. Got it.
Sure, why not?
W tym miejscu mapa wygląda jak w The Crew 2, tak szczerze mówiąc. Tak po minimapie patrząc. Po minimapie typowo patrząc, dobra. Aha, po trawie też możemy ścinać, dobra. Jak wy używacie nitra? Ja nie będę gorszy, też użyję nitra.
Motorfest asked us to show you how it's done, but we don't do free tours here.
O matko, food truck.
You gotta play your part and give us a bit of a challenge.
Przepraszam, nie chciałem.
No pressure at all.
Yeah, don't scare the kid, brother.
Nie chciałem. Ej, strasznie jestem nieprzyzwyczajony do tego, że tutaj jak widać, no jest jednak niska moc. No i tak koło tych 5000 to już nie za bardzo ten samochód chce jechać. Na przykład teraz. O, i teraz nagle zoba. Nie wiem, co się dzieje.
Are you familiar with the Honda you're driving?
Nie wiem, czy coś się z hamulcem mi też nie dzieje, tak szczerze mówiąc znowu, więc nie do końca będę zwalał na grę.
The NSX isn't your regular street car. It was made back in the 90s to stand neck and neck with the likes of Ferrari and Porsche.
Może to nie być wina totalnie gry.
You sound just like Shingo.
Teraz już normalnie jedzie. Niby. Chyba,
Speaking about Shingo, you know that if Hiroki beats us with his NSX, we won't hear the end of it, right?
że... Okej. A, ja chyba wiem, o co chodzi.
I don't even want to think about giving Shingo the satisfaction.
Jak macie nitro i użyjecie nitro poniżej tego znaczka, który jest na środku, to samochód tak jakby wolniej przyspiesza, tak jakby tracił moment albo coś nagle.
Better focus and win this thing then.
I ono się zapala na czerwono, a do momentu, kiedy używa się go tu, to on jedzie raczej ok. Drift, który nie jest totalnie driftem, bo jest na tak
By the way, do you know what NSX stands for?
New sports car experimental.
plastikowej fizyce.
I wasn't asking you, Hina.
To jest szok. Dobra, środkowa kamera. 8 sekund mam do pierwszego. No nie potrafię tak szybko jeździć niestety tutaj. Także, no może się uda. Ogólnie bardzo przyzwyczajenia brakuje, bo to widać. Bo w Forzie dużo łatwiej mi się jeździ. Niezależnie czy jest to po szutrze, czy nie po szutrze, to jeździ mi się łatwiej. Bramka jak w Forzie w zasadzie. To jeździ mi się dużo łatwiej. Nie powiem, że nie. I te drifty, nie? To jest moja bolączka. Tu... No nie da się, po prostu nie da się, nie umiem.
See that awesome canyon on the left?
Nie umiem, po prostu nie umiem. Może po prostu jestem zbyt złym kierowcą. Kto wie, a może jestem zbyt przyzwyczajony do raczej gier, które mają fizykę bliższą realnej niż dalszą. Typu Assetto, Forza. Znaczy Forza mówi, że ma realną fizykę w stosunku <laughs> do różnych gier, to tak trochę jakby mówić, że maluch jest duży. Albo mocny, ale no okej.
I love that festival mood they set. Feels just like our own traditional festival back home.
No okej. Może być. Serio, mordo? Nieźle. Top 3 miałem zająć, więc zająłem i oni już zwolniły te boty, było widać, że to one zwolniły.
ゲストは車の扱いを心得てるらしい。面白いじゃないか。
Zabawa ciekawa, ale mówię, troszeczkę nie mój klimat, nie? Też tak umiem robić. Top 3. Byłem sekundę po nim, tak według tego, co tutaj wychodzi. To jest dobre, bo tutaj widać faktycznie, co się dostaje i co, i widać kredyty, 13 tysięcy kredytów. Zawieszenie to jest bardzo fajne akurat, coś takiego mogłoby być też w Forzie, tylko bez tego właśnie, że się dostaje części według mnie. Także...
Well done. Let's move on to the following event.
Ale wygląda to fajnie, ale dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam, bo to już...
Our next stop, Kaneohe.
Aha, bo to tak, okej.
The pack is waiting for you there and is willing to show you some more of the racing culture.
Bo pan GTR-em chyba się za bardzo poczuwa. Tutaj już czas na mnie, więc ja się z wami żegnam z pięknego oto Nissana GTR-a, któremu teraz daję na zimnym, albo już nie. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, czy w wydaniu The Crew, czy w wydaniu nie The Crew.
Wangan-sen, also called Tokyo Bayshore Route or Route B.
Trzymajcie się i szczała!